Następnym razem będzie lepiej.
Siemanko, z tej strony to ja, Alex, i dzisiaj jest ze mną mój brat Max.
Cześć, dzisiaj będziemy otwierać Pokemonowe boostery i każdy dostanie po trzy sztuki.
Zobaczymy, kto będzie miał dzisiaj więcej szczęścia. Zobaczcie ostatni odcinek. Tutaj go macie. Max jest gościem, więc on zacznie otwierać.
I pierwszym boosterem będzie Sword and Shield Rebel and Clash. Luxio, Drakloak, Bronzong, Wingull, Phantump, Bronzor, Toxel. Teraz chyba powinna być Holo. A nie, Applin. Holo Dreepy. Ło. I teraz będzie ta własna karta i Rillaboom V MAX.
Ło!
Ło! Rainbow. Ło!
Ło!
Ale czad. Ale daliśmy radę.
Ho.
Ło! Wypasione.
Bardzo ci się poszczęściło. Mam nadzieję, że mi się też tak poszczęści. Teraz ja otwieram mój Rebel Clash Sword and Shield. Pierwsza karta to Energia, druga to Doublade, trzecia Lombre. Widać, że się bardzo z czegoś cieszy. Później Hattrem, Hatenna. O! Hattrem to ewolucja Hatenna. Scyther, Nosepass, Wingull, Koffing, Sirfetch'd galeriański i Trevenant. To jedna Holo Reverse tylko. Maxowi się bardziej poszczęściło.
Teraz idzie, idziemy do następnego paku i otwieramy Sword and Shield Darkness Ablaze. Elektryczna energia. Gothorita. Kabu. Turbo Patch. Mare Ani.
Torchic, Starly, Skarmory, Pansage, teraz Holo Reverse, Passimian, ok, i Hydreigon. No, może być, ale są lepsze karty. I nie holo, niestety.
To teraz ja otwieram Darkness Ablaze. Pierwsza karta to Energia. Druga Dugtrio. Później Billowing Smoke, Heat Energy, Bunnelby, Paras, Larvitar, Golett, Feebas, teraz będzie Holo Reverse, Spikemuth i
Ło!
Rhyperior V.
Ale wypas.
Ło!
Dwie V w trzech pakach. W czterech pakach, o.
Wypasiona! W tym paku mi się bardziej poszczęściło. Wypasiona karta.
Wow, gratki.
No.
Piękne.
Fuksusie. To teraz będziemy otwierać mini portfolio. I tutaj jest jeden booster pack Sword and Shield, Vivid Voltage i jeden taki albumik. I zaczynamy. Energia metalu, Excadrill, Nuzleaf, Opal, Shuppet, Chewtle, Riolu, Eevee, Seedot, teraz Holo Reverse, Joltik i ta dobra karta będzie Talonflame V. Ło, ale czad.
Ło!
To druga V karta teraz w tych paczkach. Dodajemy czadu. Talonflame. Ło, ale czad. Zobaczymy, czy Aleksowi się w ostatniej paczce poszczęści.
O!
Coś ciekawego będzie. Ło.
Cztery karty do przodu.
Pierwsza karta to Energia, później Galeański Stunfisk, Sableye, Cramorant, Slugma, Beldum, Milcery, Wooper, Nincada, Holo Reverse Memory Capsule i Galeański Darmanitan V.
Wow.
Tak wygląda. Bardzo fajnie się świeci. Od razu ląduje do portfolio. Max ma V MAX.
A Rainbow to...
V MAX Rainbow.
Rainbow jest wartościowe. Najbardziej wartościowe.
No, ciekawe ile. Zaraz będziecie sprawdzać.
Mm.
Mm. dwadzieścia euro myślę. Ja mam dwie karty V.
A ja mam jedną Rainbow kartę i jedną V.
Takich boosterów powinno nam się trafiać więcej. Jeśli chcecie więcej odcinków, zalajkujcie ten film. Dzięki.
Jest mi wisic już.
Dwie teraz. No jasne.
To ostat... A. To.
Oddałem ci już ostatnio.
Uwierzę.
Hihi, jak się robi biznesy.
Sprawdzamy, ile warte są.
Ta karta jest warta czternaście euro.
Moja karta Fiaro w niemieckiej wersji jest warta dwadzieścia pięć euro. Angielska jest osiem dolarów warta, to siedem euro chyba.
Ta karta jest warta dwanaście euro. To jak pojedziemy do Japonii, to będzie można tam sprzedać w sklepiku.
Oni chyba japońskie zbierają.
Kupili angielski.
No tak, wszystkie wykupili.
Tak?
Kusi nawet był w takim sklepiku.
Wow.
Ta karta kosztuje w internecie czterdzieści pięć dolarów.
Wow!
Jedziemy na Hawaje?
czterdzieści pięć dolarów.
W internecie tej karty prawie w ogóle nie ma. Koledzy będą teraz wysyłać karty do P S A, a to jest taka firma w Anglii, tak?
No tak, oni wiedzą, co to jest. Tak.
Mm.
No wiem, ale...
Dostaje się później z powrotem po dziewięciu miesiącach w paczce.
Wiecie, ile to kosztuje?
dziesięć euro wysłał mi za kartę.
dziesięć... dziesięć euro?
Za kartę.
Kusi wysyłał, to płacił dosyć sporo, ale do Stanów wysyłał.
Ale to, to chodzi dla mnie, od karty.
Ale on płacił...
Bo od koledzy wysyłają mi. To oni wys...
Ale on płacił czterdzieści euro za kartę.
Hmm? Za jedną?
Tak. To było już na tyle. Ja z wami żegnam. Zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie.
Wpadnijcie na inne odcinki mojego brata i nara!